No bo usłyszeli, jak płaczę. <laughs> No nie, zabrali flagę.
Overshield available.
Ule teraz zrobiłem. Ja tutaj skuję, jeszcze można się przyciągnąć.
The enemy carrier has revealed themselves.
Okej.
Musimy ten flagę ogarnąć.
You've got steady hands, Spartan.
Mamy.
Nice.
Dobra, zwróciłem flagę.
Our forces have seized the enemy flag.
Ajajaj. Nie wiem czy... Nie, no nie obroniłem chyba typa. Kola.
Not much ammo left, Spartan.
Enemy flag returned.
Słanie.
You're about to be very popular.
O, spróbuję.
1 minute remaining.
Dobra. To dawajcie jeszcze w moją stronę.
They know where you are.
Środkiem biegniesz czy którędy?
You're exposed, Spartan.
Środkiem, dołem.
Ty, bo oni furu jeżdżą.
Leży kierowca.
Drugi maloła. Leży. Biegnij, setusku.
Kurwa, jak tu się na górę wchodziło?
Siebie?
Fajnie to brzmi, jak wy tak gadacie sobie.
Nie, na mnie są!
Jestem, jestem, jestem! Daj cover!
Nie widzę.
Leży, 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 dawaj, Jerry!
Dobra, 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 dobra.
Jerry, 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 Jerry.
Remaining.
Dawaj
Idę, idę, idę.
Plecy!
na górę.
O, Loma!
They know where you are.
Tu są na naszym respie.
Leży.
Dawaj, jestem, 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 jestem na fladze naszej. Dawaj, Jerry!
Jest! Nie! Podnieście ją! Podnieście ją i dostarczcie! Jest!
Cat.
<laughs> Kurwa. I co? I tobie to zaliczyło, a nie mi. O kurde.
They've taken our flag. The enemy carrier has revealed.
W ostatniej sekundzie, tak?
Power items have arrived.
Tak.
Nagła śmierć. Nagła śmierć jest.
Sudden death.
Uj, idę po snajperkę.
We have eyes on the enemy flag carrier.
A ja nie mam ammo do snajpy.
Ty, koleś biegnie.
Ty, oni nie...
Leży, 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 leży.
Nice! Ładnie, dobry strzał. Ja idę po flagę.
Ło.
Victory.
Yes!
Nice.
Ja pierdzielę, jakim rzutem na taśmę.